Podczas kręcenia tego filmu SzokerXPRO nie został uszkodzony. Prawie.
No bo na wojnie był tylko jeden Marian. Widziała.
Marian Junior. Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Rafcik177, jest ze mną SzokerXPRO.
Cześć.
I jest to kolejny odcineczek z Call of Duty, 11 odcineczek już z tej gry. Jest kolejna misja, koniec początku, tryb normalny. Po miesiącach cofania się wreszcie pobiliśmy generała
Nie zdążysz.
Kamla i jego Afrika Korps pod El Alamein. Teraz list pustyni o odwiniętym ogon. Dobra, mniejsza o to. Musiałeś kliknąć? Dobra, lecimy. Ja będę jechał, on będzie gadał. No to gadaj.
Nie, dzięki.
Bardzo żeś się nagadał. A żem zasnął. A my tu musimy dojechać do miasta. To już ma chyba dość.
A ty od razu go chcesz załatwić.
Nie! Zaraz po tobie chcę go zabić. Twoja mina, szkoda, że tego nie widzieliście. Normalnie wygląda tak, jakby dostał plackiem w głowę.
Tak, bo widziałeś, jakby ktoś kiedyś dostał plackiem w głowę.
Dobra. Tak. Plackiem z bitą śmietaną. Tak. <laughs> Tak prosto w ryj.
Nie rusz.
<laughs> Nie rusz. Niech ci będzie. Do wieczora jeszcze będzie żył. Dobra, żartowałem.
Do wieczora?
Żartowałem. I tak, wjedziemy do miasta i trzeba będzie wyjść z wozu i iść się bić.
Robiliśmy wcześniej próbę zastrzelić go w wodzie.
Bo to był... W jakim... Nie w wozie, żebym wyszedł za wóz.
Mhm.
Nie widziałeś, nie komentuj. Żebym wyszedł z wozu i tu, żebym stanął za tymi, wychyliłem się sobie specjalnie i mnie zastrzelili.
Specjalnie!
Bo chciałem ci pokazać, na ile strzałów w trybie weterana jest tych.
Mówiłeś 3, trafiło cię 10.
Bo powróciło mi trochę życia i dlatego odrodziło mi się. Czy jakoś tak to się zje, chociaż to dziwnie brzmi.
Ten tego granat.
Ten tegusie. Oj, to się zlegowało. Dobra. Na odważnego. Może kogoś uszkodzi. Jeden.
Najlepsze jest to, że normalnie granaty miałyby rozrzut taki, że ty byś dostał przy okazji odłamkiem.
No, odrzutem.
A tam jednego tylko załatwiło.
A ciągle dostaję. Się cieszę.
Granat pod zadkiem.
Pod tyłkiem się. No i tu wybuchł granat. I oczywiście nic, że mnie dostał. Przecież jakbym dostał, to byłoby po mnie.
Zezama.
Ty też.
Trafiłem mu w głowę.
Mhm, ale którym pociskiem?
Drugim.
3.
Pierwszym.
Trzeci.
I tak się nie stać, więc ci obronię.
Rzuć tam mu granata.
Padokna?
No.
Nie, bo tu jest...
Chyba że nie potrafisz.
Nie, sama jest celność tutaj. Musiałbym najpierw uszkodzić.
Nie potrafisz.
Nie, bo tu bym trafił w ten.
Nie.
W sufit. No patrz.
Nie.
Tamto, tak?
No. Jak ty nie umiesz.
I się odbił. No to ty też nie będziesz umiał. Dobra, najpierw zniszczę tutaj tych tu.
W ogóle najlepsze w tej grze jest to, że ilekroć zabijesz... Podejdź do jednego z tych kolesi.
Patrz.
Ty to ja mam...
Moich czy twoich?
Ich. Jakich moich? O, najlepsze jest to, że jak zabijesz jednego takiego, to niedługo później spotkasz jeszcze z 20 takich samych.
No bo to jest taka gra, więc niestety do koni strzelają.
A tutaj...
Tu jest ten Pekińczyk. Dobra, chodźmy dalej.
W ogóle ta celność twoich ludzi.
No tu, bo tu głównie no to...
Jakim głównie.
Ta granata na mnie najprościej. I na stówę nie oberwę.
I żyjesz!
A kolega podbiegł i go cofnęło.
Mhm, cofnęło.
Troszeczkę.
Troszeczkę. Co z tego, że nie żyje?
Ja żyję i to jest plus. No i kolejny granat.
Pa.
I kolejnego mojego zniszczyli.
W ogóle fajne jest to, że twoi wiedzą, że jest granat, a jednak podbiegają pod niego.
Skąd wiesz, że oni też mają taką kontrolkę? A jak oni nie zapłacili za prąd i im się nie poświęca taka kontrolka, gdzie jest granat? Po prostu giną? Nie mają świadomości, że nie zapłacili rachunku za prąd? Co ja gadam? Dobra, mniejsza o to.
Mariusza i Stefana straciłeś, a ty coś... Mariusz i Stefan ci zginęli, a ty coś o prądzie.
Ale Rysiek żyje. Akcja po prostu...
W ogóle to był moment z twojego intra.
No właśnie mówiłem ci o tym przed odcinkiem. Sherlocku. Szokterze.
Hafcik.
Jak powiedziałem dobrze twoją nazwę, czy coś, a ty mówisz, że awcik. Co ci? Zęba wybili, czy co?
Ale wiesz, że to nie tak działa z wybiciem zęba.
Wiem, to by język obcięli. <laughs> Dobra, mniejsza o to. Jak się w dwóch nagrywa, to jest śmieszniej niż w pojedynkę, ale...
Granata.
Tak, bo jednego można wkurzyć.
Ale nie, bo jak grasz w pojedynkę, to odcinki przeważnie są takie nudne. Nawet my sam takie mam odcinki, że nieraz są takie po prostu nudne.
Wiem, oglądałem. Straszna nuda.
Twoje intro nie jest lepsze.
Cicho, robiłem je na szybko.
Tak, na szybko. Ja na szybko też zrobiłem intro, które właśnie teraz macie.
Kuzyn ci zrobił.
Które? Które?
To, co teraz masz. Z wotem i z tego.
To, co ja mam teraz?
Tyś po prostu filmiki zrobił i dał kuzynowi, żeby ci zmontował.
Nie.
Sam żeś tak mówił.
Jakiemu kuzynowi, no?
Albo koledze. Sam żeś tak kurde mówił.
Tobie nic nie dawałem.
Nie mi.
Sam żem to wszystko montował. Przecież...
Ty powalony jaki.
Jesteś... Ja po prostu z nagrania później wziąłem wycinki filmów, połączyłem to w...
Tata.
Ja żem to robił, nikt za mnie tego nie robił i w końcu się odwal ode mnie. Zrobiłem ci coś. Dobra, nie było pytania. <laughs> Ale nie, serio. Okej, jesteśmy już prawie na finiszu. A ty nie grałeś. Dostał. I dalej żyję.
Ja w ogóle spróbuję jutro wrzucić na mój kanał odcinek z Call of Duty pierwszą misję.
Nie będziesz grał. Pierwszą? Ja już tu jestem w którejś misji.
No wrzuciłbym... O, papa!
Ścięło mi się!
A.
Zamiast W klikałem E.
Brawo.
Błagam, dobra, teraz Szokter. I zaraz padnie. Moje marzenie się nie spełniło. Chociaż...
Ej, ty masz czułość tutaj.
Bo jakbyś już grał dłużej, no to byś się już przyzwyczaił. Tutaj zaraz z PCK wywalą. Czemu wziął? Aha, dobra.
Hello.
Hello.
Kurde, taka... Ta czułość nie da się grać.
Nie, mi się da. Dla mnie... Granat.
Aport.
Pip. Pip. Boom. Jej, teraz ja.
To wszystko przez tą czułość.
To wszystko przez swoją rękę.
Jak przez moją rękę.
Jak sobie będziesz, to nie będziesz miał czułą. Dobra, wezmę sobie tą dłuższą, bo tą... O, tu granat. Bum. Sobie teraz wezmę Lee Enfield.
Co ty mi tu grasz? Pomóc ci to wyłączyć?
<laughs> No co, chyba nie będzie taki nudny odcinek bez żadnej muzyczki.
Będzie podkład, wyłącz to.
Czekaj, bo się telefon musi odblokować.
No to... Szokter.
No co, Hafcik, nie wkurzaj się.
Zrobiłem tobie coś? Oprócz tego, że ci zniszczyłem komputer, to raczej nic.
No właśnie.
Dobra, dopiero zniszczę ci komputer. Ale to nie ma nic wspólnego. I właśnie...
I kazałeś mi grać we FNAFa. Specjalnie ściszając głośniki, żebym nie słyszał, czy coś mi siedzi za drzwiami.
Przecież dzisiaj nie graliśmy w FNAFa, więc się...
Nie dzisiaj.
Wtedy ty byłem u ciebie?
Nie, wtedy nie graliśmy chyba.
To co, byłeś tu pierwszy raz i graliśmy w FNAFa?
Tak.
To już była twoja decyzja.
Nie pierwszy raz.
To już była twoja decyzja.
Ta, tłumaczył się będzie.
No, pewnie powiesz, że to jeszcze ja. No to jest...
W ogóle wytłumaczmy ludziom, o co tu chodzi. Bo w tej historii, którą właśnie opowiadamy, chodzi tylko o to, że to wszystko to wina Hafcika.
To nie jest moja wina! Serio, nie dojdziesz do domu.
<laughs> A co, grozisz?
Nie.
O. Żegnam.
No to mi się skończył magazynek. A widziałeś?
Nie.
No to się nie odzywaj. To zobaczysz na nagraniu. I tyle, żem zrobił i on musi znowu to z powrotem, ja mógł to skończyć.
I to jest lepsze.
Wiesz co, kiedyś jak grałem, to nie wiem, albo mi się zdawało, albo tak było, że po prostu
Kurde.
jak rzuciłeś granata w tych statek, to zaczyna tonąć. Tu tam jest po lewej stronie.
Ten?
No.
W ogóle ciekawe, czy się da.
Nie da się no właśnie wejść.
No super.
Ale granat dasz dorzucić. Jak wejdziesz, to zginiesz, bo tu będzie ich trochę i coś jeszcze. Tu będzie na schodach. A chyba, że jak już ich ja zabiłem. Ale się pewnie pokazał. Tu był. Byłeś ty.
O ty.
What ty? Fajny dźwięk. What ty? What ty? Wody! <laughs> What ty? A. A jakiego masz zeza, że nie trafiasz w połowę pocisków?
Mhm.
Musisz teraz znaleźć radiostację, która jest na balkonie.
To bardzo mądrze.
Tym tu, o.
Ale to bardzo mądrze dawać tutaj radiostację.
Ale tutaj gdzieś będą jeszcze jakieś żołnierze.
Czekaj.
Kurde, trochę nie trafiłem.
Ale nie doleci stąd. Do wody leciało. Odwróć się, czy w przypadku nie ma za tobą gdzieś jakiś... Jeszcze Chin.
Zaczęło się, kurde.
Tu masz problem, to se zmień. U siebie w domu. I musisz teraz poszukać raportów w niemieckim sztabie.
Co trzeba? Okej.
Czyli tak zginiesz. Ale to już później.
My.
Już 12 minut, a my dopiero zrobiliśmy dwie misje. W jednej misji. Dadłeś powstanie. Power Up. Czemu ja reklamuję coś, czego nie znam? Nie, nie, nie!
Boś głupi.
Tędy nie przejdziesz, musisz iść tam na prawo. Tam, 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 tam. Tu? Czy nie tu?
Czekaj.
Wyjdź z tego. Bo tu będziecie chyba przechodzić budynkami. Idź tam trochę. Nie, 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 tak nie otworzysz, nie ma szans. Idź chyba, ale nie wychodź, stój, stój, stój. Teraz jeszcze trochę wyjdź. I do tamtego Chińczyka. Teraz tu. I lecisz już autostradą.
Jaką kurde autostradą?
I teraz tędy. On tu otworzy tobie.
Pa! Przez ciebie Marian zginął.
Uważaj, bo... To był... Marian już dawno zginął. To był...
No bo na wojnie był tylko jeden Marian. Widziała.
Marian Junior.
JJ. A ty, czemu nie żyjesz?
Ta broń jakoś fajnie strzela. Nie podnosi tak zbytnio lufy do góry.
Nie!
To przedtem jak strzelałeś, to nie podnosiło.
No zobaczmy.
Podniesz myszkę do góry, no to wiesz. To dużo to ci tak, wiesz, jak to ci dużo zrobi. No, ale ci wywaliło teraz do góry.
No.
Weź już, bo zniszczysz cały materiał. I tu masz ich cały... I tak ci zaraz zniszczymy.
Aport. Aport.
No co miejsce mi się schowa, tam nie doleci.
Aport.
Nie wychyla się, bo padniesz.
Co?
Żeś nie trafił. Stało o 2 cm za daleko od trafienia twojego pocisku.
Ty, kto mnie? Z tyłu?
Gdzie z tyłu?
To tyś z tyłu.
Ja obok. <laughs> Strzela nie trafia.
Trafiłem.
No za piątym razem. I straciłeś 20 pocisków. Tam u góry. Snajperka by się przydała. Zresztą ona nie była znowu taka dobra, bo chyba tylko 5 czy 12, czy 12 pocisków.
Marta, lecę do ciebie.
Mówi ci to, że jesteś dziwny tak do potęgi Y? Bo do potęgi X jest już Twixer.
Nie.
Ale to nie o tym, nie wspominaj mu o tym. Bo będzie kazał jeszcze to usunąć. Dobra, mniejsza o to.
W ogóle fajnie, że go przez taką lampę trafiło.
No człowieku, odbiło się rykoszetem.
A rykoszetem to ty dziś w szkole dostałeś na WF-ie.
Od kogo?
Od Irka! Kolega z klasy w ogóle.
Kiedy?
Jak ćwiczyliśmy, a co ty chciałeś na WF-ie?
Dostałem rykoszetem. Ja się w Wojtka strzelił i on dostał w głowę. Odbiło się rykoszetem i poszły w jakieś nogi chyba.
Co mówiłeś, że zginął i co?
Wyskoczysz z okna i padniesz. Bo ci się życie zregenerowało.
Mhm.
Dołącz do Price'a.
Dąż do kapitana princesy.
Princesy w dokach. Czyli jak...
Fajnie, że stamtąd właśnie tu szedłem. Wow.
No właśnie musisz iść tą samą drogą, tylko że... Tu chyba...
Ej, kto mnie stamtąd strzela? Czekaj. Suń się.
Musisz tamtędy iść. Oj. Dobra. Wyjdź z tego i idź tędy tutaj.
Przedłużasz odcinek.
No już jest 16 minuta mi się... No to już postarał się.
No.
Lecisz. No ale za późno biegłeś.
Dostał.
Tu jest czysto.
No czysto, a tu...
I twoi dobiegli. Jest czysto.
Mhm.
Nie strzelaj, bo będzie od nowa. I to był najgorszy chyba pomysł.
Czekaj, mam pomysł.
Nie waż się.
<laughs> Nie duś.
Normalnie. Przynajmniej nie muszę dużo robić. Lubiłem cię do tej pory. Patrz! Wino mi kradną. To była moja butelka. A jakieś nowe.
W ogóle fajnie, że tu każdy jest wyższy od ciebie.
I od ciebie. Dobra, to tyle w tym odcinku. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Ja się z wami żegnam. Siema.
Nara.
I widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.